Nie, czy mi mam dać? Nie wiem, ile mam dać.
Ej, to dobrze jest!
Czy piwa, tak? Czy ile? dwadzieścia jeden?
dwadzieścia jeden.
Nasza sytuacja ekonomiczna finansowa jest nawet bardzo dobra. Ej, nie, Ja dwanaście złotych. A nawet mu złotówkę dam w ogóle na piwku. Ja, że ja myślałam, że ja trzy piwa wypiłam. To jest dodatnie. No właśnie tak samo. Poproszę o kredyt. Poproszę o kredyt na piwo.
Ja ile wypił? Trzy, nie?
Było wczoraj.
To tyle ile pana Widzewskiego?
Ja myślałam, że ja więcej. Siedem razy trzy.
Proszę Państwa, tak rozliczają się, tak, tak rozliczają się bankowcy, tak? Nie.
Nie, to jest mój aparat. Ja myślałam, że trzy piwa jeszcze przerwy.
Bankowcy co do grosza.
Spokojnie.
Tu masz, tu masz grosze, tu masz.
Oto, oto przedstawiciele banku Ciechanów.
Ja muszę umieć. sześćdziesiąt złotych.
O Jezu, to ciężko.
siedemdziesiąt.
dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć
No.
Ale nie nie, odbiorę.
Nie czekaj.
Fajnie, Przemek, taka
Kalkulator uruchomił.
dwadzieścia dziewięć.
Nie, ja odbieram, bo cholera chciałam na piwku. Ale
dwadzieścia.
pięćdziesiąt minus dwadzieścia to trzydzieści.
Ale jeszcze jedynkę dwadzieścia dziewięć.
Jeszcze tu ja nie złotówce. Jeszcze Przemko, ja ty nie liczę.
Nie. Takie na dwadzieścia dziewięć.
Jest dobrze, że ja w tej branży tak krótko siedzę, to jeszcze policzę coś, bo widzę, że...
No, dwadzieścia jeden złotych.
Jeszcze
To teraz kalkulatory, dyk, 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 dyk.
dwadzieścia.
Dziewięć.
To im jeszcze, im jeszcze zejdzie. To bankowcy, to chwilę. Kalkulatory muszą uruchomić. O.
dwadzieścia dziewięć dla mnie.
Wiecie co? Ja też siknę, film się będzie nagrywał, przyjdę zaraz.
Nie, już bez filmu.
A jutro puszczę normalnie.
Dzięki.
Ale poś... Jezu, to, to ja...
Jak my pojedziemy, puścisz, tak?
Tak. Wtedy na tym telebimie tam, co, co, co puszcza ten Miller.
Kamila już nie popada.
A, to mogę po...
Bo ci nie weźmiemy, to
Słuchajcie dziewczyny, może mały clubbing.
Jutro już mogę... O, to dzisiaj mnie weźmiecie, jutro opublikuję.
Clubbing? Taki mały clubbing?
No tak.
O.
A, ostatni Przemo.
Zgadza się. Stwierdzam,
No idziemy, ale do klubu nocnego.
Ej.
O.
Ale chwilę.
Night club.
Night club.
Ja.
Ja.
Yes, yes.
Nieważne.
Dobra, okej.
Nie.
Ja nie mam
Ja mogę żreć makaron cały miesiąc, ale night club. Ja muszę zwiedzić, ja.
Ale z y, pertalem czy coś tam, nie?
Chwila.
Betalem, betalem.
Danke schön.
Jeszcze, jeszcze tam, jeszcze tam.
Jak te talent idę.
I, idę, idę, jeszcze będę film kręcił.